Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Klocki i zapraszam na kolejną historię z This War of Mine. Ostatnią w sumie już historię, czwartą, jeżeli policzymy też Forget Celebration, od którego zaczynaliśmy tą przygodę. Gasnący żar. Myślę, że nie przedłużam, zaczynamy. Ciekawe, co tym razem nam przygotowali twórcy. Co to za historia? Na pewno dramat, nie ma co do tego wątpliwości. Ale jaki? No jest zimno ewidentnie. A to ja mogę już chodzić? O tak, o kurde. To do przodu. W trakcie oblężenia Pogoren mieszkańcy miasta byli nieustannie atakowani. Wstawaj, wstawaj, dasz radę. Wierzę w ciebie. Grazniańska armia otaczająca miasto przeprowadzała skoordynowane ataki, by złamać ducha oblężonych. No nie jest z nim najlepiej. Wojsko wzięło na cel konkretne obiekty i miejsca o dużej wartości kulturowej i religijnej dla Wyseńczyków. Dawaj chłopie, dasz radę. Wierzę w ciebie. W sumie nie mieliśmy informacji jeszcze, że to jest dzień pierwszy, więc taki prolog na razie. Mimo wielkiego niebezpieczeństwa, niektórzy gotowi byli zaryzykować wszystko, by ochronić i ocalić swoje dziedzictwo. Czyli tutaj oto historia tych, którzy próbowali. Czyli tu skupimy się na kulturze i... Tak? Religia i kultura? Chyba ta. Tak przynajmniej można wywnioskować z początku. Da radę po drabinie? No da radę. Tylko jest już zima od razu. Nie wiem, czy na przykład zaraz nie będzie 5 tygodni później albo coś, no bo w sumie on ledwo co żyje.
I to będzie nasz schron, namiot? O kurczaczki. No i też powiedzieli, to historia tych, którzy próbowali. Taki mały spoiler, nie? Jakby miało im by się nie udać. Bo próbowali. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, zobaczymy. Aż mi się zimno zrobiło, jak tak na niego patrzę. Przykry widok. O, tu jest normalny schron. Niech ktoś mi pomoże. Jest ktoś tam, jest jakaś kobieta. Ale wleciał, ale się wbił. Proszę, pomóż mi. Mój Boże, co ci się stało? Wejdźmy do środka. No i chyba dzień pierwszy, nie? Gasnący żar. Dobra nazwa. Dobra nazwa, naprawdę. Na tytuł. No i tak jest zima, widać to po obrazku. Dzień pierwszy jest od razu chłód, mróz i dziki gon. Ale mamy piec, to dobra wiadomość. Ciekawe, co będzie jeszcze zbudowane, bo widzę tylko piec i łóżko jedno. Tak, to chyba będzie wszystko. Niestety. Dawać nam biografię tych tutaj. W Pogoren zapanowała sroga zima, co jeszcze bardziej utrudniło życie w oblężonym mieście. Mieszkańcy stale mierzą się z ostrzałem snajperów, bombardowaniami i głodem, a teraz muszą w dodatku przetrwać jakoś siarczysty mróz. Ania, jak co dzień, toczyła walkę z bezlitosną rzeczywistością, gdy na progu jej domu padł wyczerpany mężczyzna, umierający od ran postrzałowych i z zimna. Bez wahania przyjęła go pod swój dach, licząc, że pewnego dnia dojdzie do siebie i opowie, co mu się przydarzyło. Mamy Anię, ona jest sierotą i jest abstynentką. Życie sieroty nie było łatwe, nawet przed wojną. Moi rodzice zmarli, kiedy byłam dzieckiem, więc wychował mnie dziadek. Był świetnym mentorem i wspaniałym wyseńskim artystą, który przekazał mi wszystko, co wiem o życiu i sztuce. Kiedy odszedł, musiałam nauczyć się żyć w pojedynkę. Została mi po nim niewielka rodzinna kolekcja, która przypomina mi o przyjemniejszych czasach i daje nadzieję na lepsze jutro. No i nieznajomy mężczyzna, który jest bardzo głodny, ciężko chory i lekko ranny, jest palaczem i abstynentem. Jesteś chory, to nie ma fajeczek. Na progu domu Ani wpadł wyczerpany mężczyzna umierający od ran postrzałowych i z zimna. W tej chwili jest nieprzytomny, ale od czasu do czasu z jego ust wyrywają się pojedyncze słowa. Najwyraźniej śni mu się jakiś koszmar.
No dobra, zacznijmy ten dzień pierwszy, plecak nieznajomego. Ło, grabiemy. To plecak nieznajomego. Nie chcę w nim grzebać, ale nie sposób nie zauważyć, że w środku znajdują się przedmioty liturgiczne, między innymi szal modlitewny i ozdobna świeca. Te rzeczy mają chyba olbrzymią wartość dla tego człowieka. To może być jakiś ksiądz w takim razie. Aha, czyli ona będzie bardziej kulturowa, a on bardziej religijny? Tak może być. No grzeb, grzeb, nie mogę? Co my tu mamy? Po kolei. Pusto w lodówie. Jakie ja mam rzeczy? Brak ogólnie. Brak rzeczy. To przegrzebki. Przegrzebki, jak to w pierwszym dniu trzeba zrobić. W piecu. On, no w piecu napalone. To dobrze, 8 stopni. Bo on chory jest. Tu nic nie ma, to do góry. Mała ta nasza chatka. W sumie to jej. Bo ten typo to się wjechał z butami. Zamknięte. I tyle. No ale był umierający. Kurde, mało rzeczy do pozbierania jest, nie? Przeważnie jest więcej. O, dobra, tu jeszcze druga chata jest. Jakaś stodoła. Zaraz tam wjedziemy. Wszystko po kolei. Dawaj, dawaj, Ania. I tu jest lupka. Zobaczymy, co ona chce nam powiedzieć nam ciekawego. No i jedna szafka zamknięta. Ekstremalnie mroźna zima sprawia, że jeszcze trudniej tu przetrwać. Musimy stale kontrolować temperaturę i pilnować, by piecyk nie zgasł. Inaczej możemy w nocy umrzeć z wyziębienia. Jeżeli uda nam się utrzymać temperaturę powyżej 10 stopni, wychłodzenie nie powinno być problemem. Jest 8. Nie mam więcej. Co ja poradzę, jak nie mam? Jest poniżej 10. Śnieg na razie nie zbieram. Idę zbierać te rzeczy tutaj. To kolejna lupka i kolejna lupka. Dawaj, znajdź opał. No tu raczej go nie znajdziesz, ale w sumie tutaj... O, mamy ogródek na początku i chyba rozwinięty. Mogę od razu warzywa robić? Czy ja dobrze widzę? On jest chyba rozwinięty, już ulepszony. Zupgrade'owany. Oho, jakieś wydarzenie. Stary warsztat dziadka. Dawno mnie tu nie było. Tyle wspomnień. O, teraz na wspomnienia ci się wzięło. Są też tury, które dla mnie wyrzeźbił. Dziadku! Kiedy dorosnę, zostanę artystką, tak jak ty. Ha, na pewno. W twoich żyłach płynie wspaniały talent. Masz w sobie mnóstwo pasji, to pewne.
Czy ty się ze mnie nabijasz, dziadku? Anio, jakbym śmiał. Właściwie to mam coś dla ciebie, zobacz. Czy wyrzeźbiłeś? Czy to koń? Prawie. To wyseńskie tury. Widziałaś wcześniej jakiegoś? Nie, ale chyba czytałam o nich w jednej z twoich książek. Te tury żyły kiedyś w okolicy Pogoren, zgadza się? O tak, na stromych zboczach Wyseńskich gór. Prowadziły i chroniły naszych ludzi przez stulecia. Później stały się symbolem naszej wolności. Proszę, weź. Mogę ja zatrzymać? Należą do ciebie, ale musisz o nie dbać. Tak jak te tury dbały o Wysenę w przeszłości. No i znaczenie kulturowe chyba, nie? Koniec, już, już. A tutaj? Rodzina Ani gromadziła w tej szopie dzieła sztuki przez całe dziesięciolecia. Są wśród nich unikatowe wyseńskie arcydzieła i osobiste pamiątki o ogromnej wartości sentymentalnej dla Ani, a zarazem ostatnie namacalne szczątki jej przeszłości. Czyli to może być podobnie jak Forget Celebration. Będziemy zbierać różne jakieś pamiątki. O właśnie, lista eksponatów. Tak, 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 patrzcie. To jest nowe. Drewniany tur. Akcja na przedmiocie? Niektóre przedmioty z naszej kolekcji mogą posłużyć za opał, dzięki czemu można będzie się ogrzać. Ale no nie, no chyba ja powinienem to trzymać. Bardzo ważne. Drewniany tur, dzieło sztuki. Mamy obraz. To nie jest aż tak ważne. 8 opału. O Boże, to my będziemy musieli chyba spalać z czasem, bo tutaj wszystko jest przeliczane na opał. To też jest bardzo ważne. Zegarek ojca, naszyjnik. No, chociaż tutaj mamy 0. Tu 5, tu 1, tu 8. Oto ten obraz do pieca. Dzieło sztuki, obraz nasz dom. No dobra. Będziemy zbierać. Drewniana rzeźba przedstawiająca tura. Legendarny wyseński symbol. Stworzył ją dla Ani jej dziadek, gdy była jeszcze dzieckiem. To najcenniejszy przedmiot w całej jej kolekcji, przypominający o szczęśliwym dzieciństwie z dziadkiem. To spalimy to jako ostatnie. Obraz Nasz dom, dzieło sztuki. Akwarela przedstawiająca dom rodzinny Ani. Namalowała ją na długo przed jej narodzinami matka.
To jedna z rzadkich pamiątek, jakie zostały Ani po śmierci mamy. Rzeźba Wspomnienia wieków. Abstrakcyjna rzeźba stworzona z kawałka drewna dębowego przez dziadka Ani. W tej serii dzieł chciał on połączyć motywy natury z nowoczesnymi trendami. Wielki artysta, naszyjnik Ani. Złoty naszyjnik przekazywany w rodzinie przez kobiety z pokolenia na pokolenie. Matka miała podarować go Ani na jej 18. urodziny. Niestety nie doczekała tego momentu. No i zegarek ojca. Szwajcarski zegarek, który należał do ojca Ani. Otrzymał go od burmistrza Pogoren w nagrodę za wkład w rozwój miasta jako urbanista. Jako jego urbanista. Uważał jednak, że taki zegarek nie pasuje do skromnego człowieka jego pokroju. Przechowywał go w ukryciu jako zabezpieczenie na czarną godzinę. No smutne, bo widać, że to będziemy palić, jak to przeliczane jest na opał już w tym momencie. No ale dobra, czyli tutaj drewno będzie miało chyba najważniejszą wartość. Wraz z wzrostem kolekcji dziadek Ani powiększył swój warsztat, by pomieścić więcej dzieł sztuki. No grubo, grubo. Nie chudo. Wytrych by się przydał albo łom. Jest wytrych, ale to w sumie łom bym zrobił i tutaj go wykorzystał. No super, jest ogródek, więc warzywa nie będą problemem. A jak warzywa nie będą problemem, to raczej jedzenie nie będzie problemem. Gorzej z tym opałem tu chyba właśnie będzie. Będziemy hajczyć wszystkie te kurczaki. Nie kurczaki, tylko arcydzieła. <laughs> Kurczaki. To jest tutaj, nie? To jest to, tak. Trzeba będzie zbierać tą kolekcję. Ciekawe, ile oni mają miejsca w plecaku, bo to też turbo ważne. A weź, jest 3. No tutaj nie będziemy deszczówki zbierać, tylko trzeba będzie topić śnieg, czyli też opał do tego będzie potrzebny. Turbo kiepsko jak na początek. A on będzie tak spał ciągle. Tej lubki chyba nie odpalałem, nie? Muszę być silna. Chyba jej nie odpalałem. Chodź tutaj. Nie chcę iść. A, bo on był odpalony. Co tu mamy? Jego stan się pogarsza. Ma rozpalone czoło i ciągle się trzęsie. No nie mamy leków dla niego. Co mogę zbudować? Na początek. No łóżko by jej się przydało, bo śpi na łóżku ten chory i drugiego nie mamy. Chyba że w dzień to zrobię. Kurczaczki. Co by się przydało? Na pewno warsztat. Deszczówka to w ogóle, po co to jest? Chyba że później nie będzie zimy, ale skoro przeliczane są pamiątki na opał, to tu zima pewnie będzie trwała cały czas. Nie wiem, po co ten kolektor deszczu.
A, niezbędna do no, woda niezbędna do gotowania i produkcji alkoholu. Nie kumam, o co chodzi z deszczówką. No na razie, znaczy z tym kolektorem deszczu. Dlaczego on tutaj jest? Na pewno będziemy potrzebowali tego warsztatu metalowego. Na to i na to mnie stać. No to już jedziemy. Zrób kuchenkę. Kuchenka. Tu jest lodówka. No to obok lodówki niech będzie. Ustaw. Jedziemy. Mało rzeczy było do pozbierania. Turbo mało. Naprawdę jestem zdziwiony. Zrobimy sobie kuchenkę. Oni są... O nie, ona nie jest głodna. On jest głodny, ale jeść nie może. Bo leży nieprzytomny. To jest jakaś fabuła, tak? Więc ja go nie będę karmił, nie będę go leczył. Bo ja leczyłem ostatnio, jak była historia obietnica ojca, dziecko lekami, a i tak historia potoczyła się inaczej i straciłem tylko leki. Dobra, nie mamy nic jedzenia. Jedziemy dalej, bo możemy zrobić warsztacik ten, o właśnie metalowy. Gdzie go postawimy? Gdzieś jak najbliżej. To ogólnie mało miejsca. Może być tu. Bo to jest łazienka. No to tutaj. Pyk. Jedziemy. W sumie połowa dnia za nami. Nie ma to tamto. Oj, 6 stopni. Miałem utrzymywać w temperaturze. Na razie tą temperaturę odpuszczę. Może na początku gry dadzą nam trochę fory. On i tak jest chory, a on jest bardzo ważną postacią tej fabuły. Temperatura mogłaby być odrobinę wyższa, ale nie jest źle. No skoro nie jest źle, to spoko. Mógłbym to otworzyć. Ale mogę zrobić łom i oczywiście go zrobię, bo wytrych przyda się na później. Na jakieś poszukiwania. On jest jednorazowy, a łomem mogę otwierać i otwierać. I przywalić komuś w łeb. <laughs> Też tak można. Też tak można. A ile drewna mamy teraz? 4 sztuki. Masakra. Ja całe drewno przerobię na opał już. Skoro ona jeszcze nie jest zmęczona, trzeba ją dzisiaj wykorzystać. W nocy pewnie gdzieś polezie. Łomem. Dawaj łomem. I to tylko tak, tylko te drzwi są zamknięte. No dobra. Jest jak jest. Co tu mamy?
Dobre rzeczy. Jest żarcie. Ale ona nie jest głodna. Dobra, idziesz robić opał. Sztuk 4. Tak, normalnie. Tutaj chyba opał jest na bardzo ważny. I co, do spania? Nie masz łóżka. Kurczę, a nawet chyba nie mamy już materiałów, żeby łóżko zrobić, nie? Zobaczymy, jak zrobi ten opał. A to z drewna tylko. Nie mam ani jednego drobiazgu, ani jednego drewna. Ale lipa. No dobra. Nawet się też nie położysz spać, bo zajął ci chłop wyro. Nawet nie ma co sprawdzać, czego potrzebuję, bo potrzebuję mnóstwo rzeczy. A czy mamy... A mamy nawóz. O, to w sumie warzywka mogłyby się robić. Jeszcze zdążysz? Kurczaki, ostatnia godzina. Lekko ponad godzina, może zdążyć. Trzeba wykorzystać ją na maksa. Źle to zabrzmiało, ale chodziło mi o to, żeby tutaj właśnie te warzywka... O, bo wodę mamy. Zdąży? Kurczę, to trochę zajmuje czasu. Ale chyba zdąży, tak. Patrząc ile 25, w ile czasu 25% przeleciało, powinna się wyrobić. 20 minut do końca. No nie, chyba jednak nie. Zabraknie z 10 minut, no. Tyle zabrakło. Szkoda, bo już by rosło. Dom sąsiada albo plac budowy. Jedzenie jakieś tam mamy, więc ten plac budowy może mnie tak nie interesować. To domu sąsiada. 11, nie za dużo. On musi spać w łóżku, ona szuka zapasów. Dom sąsiada. Łom na start. A ile aż tam? Oj, oj, nie, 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 wróć. Broń niewiele, części nie ma tam dużo rzeczy. Weźmiesz łom. Weź łom, no. Ja lubię za pierwszym razem nie zabierać takich przedmiotów, ale skoro ich jest nie za dużo, to się kurczaczki może jednak przydać. Snajper? No nie gadaj, że na start. Bierz wszystko. Mogłem wytrych w sumie wziąć, tak bym go wykorzystał. Aj, niepotrzebnie ten łom. No dobra. Ostatnio w pierwszy dzień w tamtej historii ostatni komunikat dostałem w kulkę w pierwszy dzień i jakoś daliśmy radę. Więc luzik, arbuzik. Nie ma to tamto. Nie wiem, czy sąsiad będzie wrogo nastawiony. Widzę, że jest u góry. Bierzemy co się da. Coś się da. Już prawie pełen plecak. I tu już po cichu, po cichu, po cichu. Sierotko. A to było otwarte czy zamknięte? Bo ja tak sobie... A to było otwarte, dobra. Jest kradzież.
Na razie zobaczymy. Na górze chyba było coś słychać. O, tu mogę otworzyć. Jazda. Dlatego, że tu będzie pewnie ucieczka z tej strony. Łocieczka. Łoho. Tu jest tych rzeczy trochę. Graty, graty. I tak wszystkiego nie wezmę. Trzeba będzie tu wrócić. Trzeba będzie wrócić. No, broni na razie nie potrzebuję. Nawóz będzie się przydawał, bo możemy warzywa robić, ale aktualnie odpuszczę. Wolę drobiazgi, ale drewna nie ma, ej. Czy ja wziąłem wszystko? No nie. Drewna nie ma, ej. Kurczaczki. I co teraz z tym drewnem? Muszę gdzieś znaleźć. Też drobiazgi. Chyba z drobiazgów opał można robić? Możliwe, że tak. Elektrykę na razie zostawię. Czyli elektrykę nawóz. Zobaczymy, co jest u góry. Czy on jest wrogo nastawiony, czy nie jest? Dzień dobry. Mogę z nim pogadać. A co tutaj jest? Tito, wszystko w porządku? Ona tak powiedziała. Płyty winylowe Tita. Kolekcja płyt winylowych. Tito, prawdziwy pasjonat muzyki. Na przestrzeni lat zgromadził wiele unikatowych wydań. Muzyka z tych od dawna niedostępnych albumów przypomina mu lepsze przedwojenne czasy. To dopiero coś. Ja nie wiem, czy już my to od razu będziemy mieli, jak ona to przeczytała? Zabierzemy mu to? Ale zimno, Ania, to ty? Proszę, musisz mi pomóc. Potrzebuję czegoś do ogrzania w domu. Spaliłem już wszystko, co miałem. Też kończy mi się opał, ale spróbuję coś wymyślić. Możesz odwiedzić Instytut Samuela. Pracują tam dobrzy ludzie. Pomagają naszej społeczności. Niekiedy wspierali też mnie. Ale od kiedy? Od jakiegoś czasu ich nie widziałem. Mam nadzieję, że nie przytrafiło im się nic złego. Zobaczę, co da się zrobić. Proszę, jeżeli niczego nie znajdziesz, wiem, że zbierasz w swojej szopie różne rzeczy. Nie wypada o to prosić, ale może oddasz mi coś ze swojej kolekcji? W tym momencie to sprawa życia i śmierci. Muszę zdobyć opał do piecyka, bo inaczej umrę z zimna. Nie czuję się najlepiej, a spaliłem już wszystko, co miałem. Nie mogę mu dać, bo nie mam. Jest tylko chwilka. Musiałbym mu przynieść 6 opału. Proszę, zrób coś, zamarzam. Tylko ciekawy jestem. Otrzymano nową prośbę. To też jest czasowe. Jestem chory, chyba też nie przeżyję. Chyba tego nie przeżyję. On...
O, to jest na pewno czasowe, więc ja muszę przyjść tu na drugi dzień z opałem, bo później ono może zamarznąć, nie? Ale ja nie mam opału, nawet drewna nie mam. A co masz w szafkach? Jak skoro umierasz? <laughs> Skoro umierasz, nawóz, to później się złączy z tym, co zostawiłem na dworze. To w sumie ten łom był potrzebny, żeby wyjść tu. A no tutaj był potrzebny. Jest woda. To zamiast dwóch drobiazgów wolałbym 10 wody. Kurczaki. No i więcej nie mogę zabrać. No dobra. Do wyjścia. Do wyjścia i kończymy pierwszy wprowadzający odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Siema.